Dziś omówimy organizację komunikacji w okresie 8-11 listopada. Jest to część pierwsza i omówimy zmiany 8, 9 i 11. Zapraszam do oglądania. Zmiany trasowe. 160, 171, zawieszenie kursowania 8 listopada. 160, zawieszenie kursowania 9 listopada. 126, 160, zawieszenie kursowania 11. Zmiany rozkładowe. 8, 9 i 11 rozkład specjalny dla linii 527, 9 i 11 Elki kursują według świątecznego lub specjalnego rozkładu jazdy. Linie nocne w noc na 9 kursują według weekendowego, 11 nocki kursują według niedzielnego. Metro kursuje według niedzielnego z kursami nocnymi 9, a 11 według specjalnego bez kursów nocnych. To na tyle. Dzięki za uwagę.